W Tajlandii istnieje tradycja zwana sztuką masażu. Każdego roku miliony ludzi podróżują tam tylko po to, aby samemu jej doświadczyć. Masaże dzielą się na różne kategorie, a ceny różnią się w zależności od zakresu masażu. W tym społeczeństwie masaż tajski jest uważany za część procesu leczenia. Będący częścią codziennego życia, masaż tajski ma na celu relaksację ciała i duszy. Wraz z naszą tajską przyjaciółką udaliśmy się do popularnego salonu masażu w stolicy i doświadczyliśmy tajskiego masażu olejkiem. Po odebraniu naszej przyjaciółki poszliśmy do salonu. Jeśli nie masz ochoty na spacer, nawet na krótkie odległości, na ulicach Tajlandii znajdują się wypożyczalnie rowerów. Za około dwa lub trzy dolary można zwiedzać miasto na jednym z tych rowerów i jeździć gdzie tylko się chce.
Can, can you ride bicycle?
I, I like this one, but actually I cannot ride the bicycle. Only indoor, not the outdoor like this. I'm gonna fall.
Ponieważ nasza przyjaciółka nie miała ochoty na spacer, wypożyczyliśmy rowery i pojechaliśmy do salonu. To właśnie tam nasza przyjaciółka miała otrzymać masaż. Salon znajduje się przy głównej ulicy i wygląda na bardzo przyjemne miejsce.
Now we just arrived at my favorite massage. So because today is very tired, so we're gonna do some oil massage here.
Po wejściu do środka przywitał nas pracownik. Masażysta przyniósł naszemu przyjacielowi menu z cenami masaży. Można wybrać masaż zgodnie z budżetem, a następnie poinformować obsługę o swojej decyzji.
Um, now I'm choosing the massage menu, and actually the price here is so good. So I think today we're gonna do the um, massage with oil. It's gonna be very relaxing. It's a Thai massage with oil.
Patrząc na ceny, widzimy, że koszt masażu rośnie w zależności od jego czasu trwania i zakresu. Najkrótszy masaż w tym salonie trwa trzydzieści minut. Jeśli chcesz, możesz skorzystać z usługi trwającej do dwóch godzin i przedłużyć czas trwania masażu. Podobnie, masaże olejowe i zmysłowe zaczynają się od tysiąca bahtów tajskich. Dlatego, aby doświadczyć skutecznego masażu, należy być przygotowanym na wydatek co najmniej pięćdziesięciu dolarów. Napiwek dla masażysty sprawi, że będzie on bardziej uważny. Po tym, jak nasza dziewczyna zdecydowała się na rodzaj masażu, musieliśmy chwilę poczekać. Podczas oczekiwania w salonie podają tajską herbatę. Warto zauważyć, że mieszkańcy Azji Południowej piją dużo herbaty, która jest najczęściej spożywanym napojem po wodzie. Oczywiście salony masażu w tym kraju są bardzo popularne, więc czasami trzeba poczekać. Pod koniec masażu przekonamy się, czy naprawdę warto było czekać.
Now I just feel so relaxed, and then they also serve us some hot tea. So it's so relaxing here, and then I think maybe just go for a walk somewhere.
Masażysta wrócił i zaczął zajmować się naszą przyjaciółką. Chociaż pandemia dobiega końca, można zauważyć, że pracownicy miejsc wymagających zachowania higieny w Tajlandii zawsze noszą maski. Ludzie dbają o higienę i noszą maski w restauracjach i salonach masażu. Kobieta w masce zaczęła myć stopy naszego przyjaciela przed wejściem do gabinetu masażu. Mycie stóp jest również częścią procesu higienicznego i pierwszym krokiem w przygotowaniu do masażu. Oczyszcza to stopy z potu i brudu. Ponadto w kulturze tajskiej mycie stóp jest oznaką szacunku dla miejsca i terapeuty. Jeśli masz grzybicę, ranę lub brodawki na stopach, salon masażu ma prawo odmówić wykonania masażu. Na szczęście nasza tajska przyjaciółka jest niezwykle piękna i zadbana. Jest całkowicie zdrowa, więc nic nie stoi na przeszkodzie, aby otrzymała masaż. W rzeczywistości uważam, że jest jedną z najpiękniejszych kobiet w Tajlandii. Parter lokalu służył do przyjmowania klientów, a pokoje, w których wykonywano masaże, znajdowały się na piętrze. Weszliśmy na górę i udaliśmy się do pokoju, w którym miał odbyć się masaż. Drzwi się zamknęły, a nasza przyjaciółka zaczęła się rozbierać do masażu. Dostała jednorazową bieliznę, którą miała nosić podczas masażu. Dzięki temu jej prawdziwa bielizna i ubrania nie uległyby zamoczeniu. W gabinecie masażu panowało przytłumione oświetlenie. Pomimo niewielkich rozmiarów pokoje nie są niewygodne. Do masażu używa się prawdziwego łóżka, a nie stołu do masażu. Korzystanie z łóżka zapewnia klientom więcej miejsca do rozłożenia się i większy komfort. Ponadto pokój, w którym wykonywany jest masaż, jest prawdopodobnie dźwiękoszczelny. W pomieszczeniu panuje cisza i nie słychać żadnych odgłosów z zewnątrz. Wilgotność i równowaga powietrza w pokoju są również doskonałe. Strumień powietrza z klimatyzatora nie dotyka bezpośrednio ciała, a poziom wilgotności nie jest zbyt wysoki. W pomieszczeniu rozprowadzane są lekkie, pachnące olejki, a do nosa dociera zapach ziół. Masażystka podchodzi do naszej przyjaciółki i zaczyna wcierać olejek w jej plecy. Pozostałe części ciała pozostają zakryte. Zgodnie z tradycją masażu tajskiego energia zawsze zaczyna się od podeszew stóp i unosi się w górę. Z tego powodu masaż rozpoczyna się od stóp i kontynuowany jest w górę. Nasza przyjaciółka pozostaje w pozycji leżącej. Olejek wylewa się na środek pleców, a masażystka wykonuje długie ruchy obiema rękami, poruszając się w górę i w dół. Następnie wykonuje ruchy zamiatające od talii do szyi, aby odpowiednio rozgrzać ciało i przygotować je do masażu. Terapeuta wykonuje okrężne pocieranie, uciskanie opuszkami palców i ruchy przesuwające w obszarach z tkanką mięśniową.
Należy pamiętać, że terapeuta dostosowuje tempo masażu do rytmu oddechu. Jeśli podczas masażu pacjent jest zbyt podekscytowany, terapeuta zwalnia tempo. Jeśli zachowasz spokój, terapeuta spróbuje cię ożywić. Po plecach terapeuta masuje i rozluźnia okolice brzucha i nerek. Terapeuta delikatnie uciska kciukami po obu stronach kręgosłupa, co jest szczególnie pomocne w przypadku bólu pleców spowodowanego długotrwałym siedzeniem. W przypadku ramion i palców stosuje się środek poślizgowy i wykonuje długie, płynne ruchy od barku do nadgarstka. Mięśnie poniżej łokci są ugniatane w celu ułatwienia przepływu krwi. Podobnie stosuje się lekkie ruchy rozciągające, aby pomóc twojej dziewczynie się zrelaksować i pobudzić krążenie krwi. Ten zabieg masażu trwa średnio od dwudziestu do trzydziestu minut. Jeśli jednak chcesz, aby zmasowano również przednią część ciała, czas zabiegu należy wydłużyć do dziewięćdziesięciu do stu dwudziestu minut. Po zakończeniu masażu pleców klientka zmienia pozycję i kładzie się na plecach. Masaż przedniej części ciała koncentruje się na klatce piersiowej, brzuchu i nogach. Na przykład masaż brzucha polega na powolnych, okrężnych ruchach zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Pomaga to w pracy układu pokarmowego. Podobnie okrężne ruchy pocierające wykonuje się po obu stronach głowy i skóry głowy. Ruchy te pozwalają osobie zrelaksować się psychicznie i złagodzić bóle, takie jak bóle głowy. Kiedy głowa jest lekko odwrócona, na szyi wykonuje się ruchy przesuwające w przód i w tył. Zmniejsza to sztywność i łagodzi bóle mięśni szyi. Podobnie, pod brodą wykonuje się niewielkie, relaksujące ruchy, aby całkowicie rozluźnić okolice głowy. W razie potrzeby terapeutka może bezpośrednio masować piersi. Masaż okolicy klatki piersiowej jest ważny dla zdrowia serca. Ruchy skierowane w stronę serca i płuc umożliwiają sercu bardziej wydajne pompowanie krwi w całym organizmie. Układ krążenia stanie się bardziej aktywny, a ryzyko wystąpienia zatorów naczyniowych zmniejszy się. Są to ogólne etapy masażu tajskiego. Następnie nadmiar olejku z ciała usuwa się ciepłym, wilgotnym ręcznikiem. Następnie klienci siedzą przez kilka minut i otrzymują herbatę lub wodę. Następnie terapeutka zapyta, czy odczuwają Państwo ból głowy lub zawroty głowy. Z tego powodu zaleca się picie dużej ilości wody. Picie dużej ilości wody przyspiesza eliminację olejków i toksyn z organizmu.
Sound effect.
See.
พร้อมครับ Action.
Now it's so relaxing here and I feel so good. You know, like after a long day, massaging is the best here. Trust me, you need to try.
Po tak szczegółowym masażu zaleca się odczekanie od jednej do dwóch godzin przed jedzeniem. W tym dniu należy unikać forsownych ćwiczeń, takich jak trening fitness. Jeśli po masażu odczuwasz ból mięśni, terapeutka zaleca wzięcie ciepłego prysznica. Podsumowując, tajski masaż olejkiem łączy tradycyjną pracę z liniami energetycznymi z nowoczesnym komfortem spa. Jego podstawowymi zasadami są rytmiczne dotknięcia, uciski i ruchy ślizgowe w harmonii z oddychaniem, ciszą oraz harmonią zapachu i światła. Prawidłowe zastosowanie tych zasad podczas masażu przyspiesza krążenie krwi, zmniejsza napięcie mięśni i uspokaja umysł. Innymi słowy, masaż zwiększa świadomość ciała. Dlatego masaż tajski jest polecany i praktykowany przez wszystkich. Nasza lokalna przyjaciółka wyglądała na zrelaksowaną i pełną energii po masażu. Po zabiegu usiadła i chwilę odpoczywała. Dzień jeszcze się nie skończył, więc udaliśmy się do centrum handlowego. Centra handlowe są niezwykle popularne w Bangkoku, oferując przestronne, przewiewne otoczenie, w którym ludzie mogą spędzać czas. To jedno z nich, a w tym kraju można kupić produkty tej samej jakości za prawie połowę ceny w porównaniu z centrami handlowymi w krajach zachodnich. Wynika to z faktu, że popularne i bardzo lubiane marki z krajów takich jak Europa i Stany Zjednoczone faktycznie wytwarzają swoje produkty w krajach takich jak Tajlandia. Globalne firmy otwierają fabryki w miejscach takich jak Tajlandia, ponieważ koszty pracy są tam znacznie niższe niż w Europie lub Ameryce. Pozwala im to korzystać z taniej siły roboczej i ulg podatkowych.
I, I wanna grab another coffee, but actually I already have one this morning. But you know what? Now the girls in Bangkok, you know, the one who like the glam one, now they prefer matcha, handling matcha and everywhere. But you know what? Matcha tastes like grass. I'm gonna drink it.
Zaletą jest to, że produkty te są przystępne cenowo i mają rozsądną cenę w krajach, w których są produkowane. Ponieważ życie w Tajlandii jest niedrogie, a siła nabywcza wysoka, ludzie z krajów zachodnich uzyskują prawo pobytu w Tajlandii. Korzystają oni z ulg podatkowych, a Tajlandia przyznaje pozwolenia na pobyt na okres do dziesięciu lat. Co więcej, masz szansę poznać piękne lokalne kobiety, takie jak Fayong, i nawiązać z nimi bliskie relacje. Ponadto region ten oferuje krystalicznie czyste plaże i bujną atmosferę miasta. Podczas gdy w krajach zachodnich za sam czynsz można zapłacić tysiąc dolarów, w Tajlandii za tę kwotę można wynająć willę lub luksusową rezydencję, a resztę przeznaczyć na zakup najwyższej jakości żywności i odzieży. Co więcej, Tajowie są radośni, mają promienną cerę i są zadbani.
Nasza dziewczyna jest tego najlepszym dowodem. Jeśli podobał Ci się film, polub go i zasubskrybuj kanał. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów z naszą tajską dziewczyną, daj nam znać w komentarzach, a stworzymy więcej treści o Tajlandii. Do zobaczenia wkrótce.